Cześć i witaj na kanale Ukryte Ślady. Zanim zaczniesz, naciśnij przycisk lubię to i zasubskrybuj, abyśmy mogli kontynuować tworzenie takich historii. Zaczynajmy! Sylwester miał być spokojny. Po roku pełnym pracy, stresu i wiecznych nieporozumień marzyłem tylko o tym, żeby w końcu usiąść z nią przy stole, wypić kieliszek szampana i uwierzyć, że od jutra wszystko zacznie się lepiej. Zamiast tego, gdy zegar zbliżał się do północy, usłyszałem zdanie, które rozcięło ciszę ostrzej niż fajerwerki za oknem. Mój prezent noworoczny dla samej siebie to separacja. Powiedziała to tak spokojnie, jakby zamawiała deser. Trzymała kieliszek w dłoni, a ja wpatrywałem się w jej twarz, próbując zrozumieć, czy to jakiś chory żart. Co? Zapytałem głucho. Żartujesz, prawda? Nie. Odłożyła szkło na stół. Od dawna czuję, że to koniec. Chciałam tylko powiedzieć to dziś, zanim wszyscy zaczną składać sobie życzenia. Jej rodzina siedziała obok, matka, siostra, brat. Patrzyli na mnie jak na kogoś, kto wreszcie dostał to, na co zasłużył. Żadnego zaskoczenia, żadnego wstydu. Tylko to ciche, protekcjonalne zadowolenie. Więc to była ustawka? Powiedziałem. Wiedzieliście? Nikt nie zaprzeczył. Matka mojej narzeczonej wzruszyła ramionami. My tylko chcemy, żeby Kasia wreszcie była szczęśliwa. Kasia. Moja Kasia, z którą planowałem ślub za 3 miesiące. Kobieta, z którą miałem kredyt, psa, wspólne konto i wspomnienia z każdej podróży, z każdego poranka, gdy zaparzała mi kawę z cynamonem. A teraz stała po stronie tych, którzy zawsze patrzyli na mnie z góry, bo nie miałem własnej firmy, bo pracowałem dla kogoś, bo nie pochodzę z dobrego domu. Chcesz o tym rozmawiać? Spytałem cicho, choć czułem, że to już nie ma sensu. Nie teraz, odpowiedziała, poprawiając złotą bransoletkę, którą jej kupiłem na zeszłe święta. Nie psuj wieczoru, proszę. Jej brat parsknął śmiechem. Wieczór i tak był zepsuty, jak tylko tu przyszedłeś. Nie pamiętam, co odpowiedziałem. Może nic. Może tylko wstałem i wyszedłem, zostawiając ich z ich fałszywymi uśmiechami i noworocznymi toastami. Na zewnątrz powietrze było lodowate, ale przynajmniej prawdziwe. Kiedy przeszedłem przez bramę, ktoś odpalił petardę. Huk odbił się echem w mojej klatce piersiowej, jakby świat śmiał się razem z nimi. Przez chwilę chciałem wrócić, powiedzieć wszystko, co przez te lata tłumiłem, że to ja płaciłem jej rachunki, że to ja trzymałem nas przy życiu, kiedy ona chciała chwilę przerwy, po każdej kłótni. Ale nie zrobiłem tego. Bo wtedy zrozumiałem coś dziwnego, w ich świecie ja zawsze byłem tylko dodatkiem, nigdy człowiekiem. Ruszyłem w stronę miasta, mijając pary ściskające się na mrozie, słysząc odliczanie do północy. 3, 2, 1. Wszystko, co miałem, skończyło się dokładnie w tym momencie.
A jednak gdzieś głęboko czułem, że ta historia dopiero się zaczyna. Minął dokładnie rok od tamtego Sylwestra. Nie pamiętam, jak przetrwałem pierwsze tygodnie. Nie jadłem, nie spałem, tylko przewijałem w głowie tamtą scenę jak uszkodzoną taśmę. Za każdym razem słyszałem ten sam ton jej głosu, zimny, spokojny, obcy. Kiedy w końcu przestało boleć, pojawiła się pustka. A potem coś innego. Determinacja. Miałem tylko laptop, stary notatnik i 1000 złotych na koncie. Złożyłem wypowiedzenie w pracy i wynająłem najmniejszy lokal, jaki znalazłem. Postanowiłem, że nie będę już czyimś narzeczonym ani tym, który nie dorasta do ich standardów. Zacząłem pisać kod, projektować, rozsyłać oferty. Przez 3 miesiące spałem po 4 godziny, a resztę czasu spędzałem nad projektem, który kiedyś chciałem zrobić wspólnie z Kasią. Paradoksalnie, to właśnie jej odejście dało mi wolność. Firma zaczęła działać. Najpierw pierwsze małe zlecenia, potem większe, potem pierwsza umowa z zagranicznym klientem. W czerwcu nie byłem już tylko freelancerem, miałem zespół. Ludzi, którzy wierzyli w to, co robimy. Pamiętam moment, gdy po raz pierwszy pojawiło się nasze logo w prasie branżowej. Tego dnia otworzyłem szampana sam, w tym samym kieliszku, który kiedyś trzymała Kasia. Nie czułem nienawiści. Czułem spokój. Aż do wczoraj. Dostałem zaproszenie. Na noworoczny bankiet w hotelu Panorama. Głównym sponsorem wydarzenia była firma ojca Kasi. Na liście gości całe jej towarzystwo. I ona sama. Nie planowałem iść. Ale potem pomyślałem, czemu nie? Rok temu zabrali mi głos. Dziś chciałem odzyskać swoje miejsce. Kiedy wszedłem do sali, gwar rozmów ucichł na sekundę. Poznałem kilka twarzy, które pamiętały mnie z tamtej nocy. Ich spojrzenia mówiły wszystko, to niemożliwe, że on tu jest. Kasia siedziała przy stole VIP, w czerwonej sukni, z tym samym sztucznym uśmiechem, który znałem aż za dobrze. Marek? Wydusiła, gdy podszedłem. Co ty tu? Współorganizuję galę. Uśmiechnąłem się lekko. Moja firma odpowiada za całą oprawę technologiczną. Milczała. Jej ojciec drgnął, próbując ukryć zdziwienie. Pamiętał mnie jako chłopaka bez perspektyw, nie jako właściciela spółki, która właśnie podpisała kontrakt z jego konkurencją. Przez resztę wieczoru nie powiedziała ani słowa. Ale widziałem, jak co chwilę odwraca głowę w moją stronę, jakby próbowała zrozumieć, kiedy to wszystko się odwróciło. O północy wszyscy wstali, by wznieść toast. Kiedy zegar uderzył 12 razy, spojrzałem prosto w jej oczy i powiedziałem cicho. Mój prezent noworoczny dla samego siebie to spokój. Uśmiechnąłem się i odszedłem, zanim ktokolwiek zdążył odpowiedzieć.
Nie spodziewałem się jej zobaczyć. Tamtego ranka w biurze panował spokój, szum ekspresu, stukot klawiatur, zwyczajny poniedziałek. Aż sekretarka zajrzała do gabinetu i powiedziała. Przyszła jakaś kobieta. Nie podała nazwiska, tylko powiedziała, że pan zrozumie. Zrozumiałem natychmiast. Kiedy drzwi się otworzyły, stanęła przede mną Kasia. Bez makijażu, z włosami związanymi w pośpiechu, w płaszczu, który wyglądał na zbyt cienki jak na styczeń. Nie miała w sobie nic z tej pewnej siebie kobiety z zeszłego roku. Mogę wejść? Spytała cicho. Skinąłem głową. Usiadła naprzeciwko i przez długą chwilę żadne z nas się nie odzywało. Wreszcie powiedziała. Mój ojciec stracił firmę. Inwestycje, kontrakty, wszystko runęło po tym, jak twoja spółka przejęła ich głównego klienta. Westchnęła. Nie przyszłam po pieniądze. Przyszłam, żeby przeprosić. Słuchałem w milczeniu. Rok temu wszyscy mówili mi, że cię ograniczam. Że nigdy niczego nie osiągniesz. A ja uwierzyłam. Jej głos zadrżał. Nie wiedziałam, że byłeś jedyną osobą, która naprawdę wierzyła we mnie, nawet kiedy sama w siebie nie wierzyłam. Spojrzała mi w oczy. Teraz ja nie mam nic. Ani ich, ani pracy, ani nazwiska, które coś znaczy. Masz siebie, odpowiedziałem. A to więcej niż wszystko, co oni ci dali. Uśmiechnęła się słabo. Ty zawsze umiałeś mówić tak, że człowiek czuł się lepszy, nawet kiedy był na dnie. Wstałem. Kasia, ja ci wybaczyłem dawno temu. Ale nie po to, żebyśmy znów zaczynali. Wybaczyłem, bo inaczej nie dałbym rady iść dalej. Łzy napłynęły jej do oczu. Nie proszę o powrót. Chciałam tylko, żebyś wiedział, że żałuję. I że naprawdę cieszę się, że ci się udało. Podziękowałem. Nie było już więcej słów, które miałyby sens. Odprowadziłem ją do drzwi, a zanim wyszła, odwróciła się i dodała. Wiesz, jaką mam myśl na nowy rok? Jaką? Że czasem trzeba kogoś stracić, żeby w końcu zobaczyć, kim się było przy nim. Zamknęła za sobą drzwi, a ja zostałem sam. W ciszy, ale nie w pustce. Bo zrozumiałem, że historia, którą próbowałem zakończyć zemstą, skończyła się czymś zupełnie innym, spokojem, którego szukałem od początku. Wieczorem wyszedłem z biura i spojrzałem na miasto z dachu budynku. Zimne powietrze pachniało nowym początkiem. W kieszeni wibracja telefonu, wiadomość od znajomego z zeszłorocznego projektu. Gratulacje, Marek. Twoja firma właśnie została wyceniona na 80 milionów. Spojrzałem w niebo i uśmiechnąłem się do siebie.
Nie potrzebowałem już niczego więcej. Ani zemsty, ani uznania, ani dowodu, że miałem rację. Bo największym prezentem noworocznym, jaki mogłem sobie dać, było odpuścić. Kilka miesięcy później, gdy w internecie pojawił się artykuł o młodym przedsiębiorcy, który zbudował imperium od zera po zerwaniu, ktoś dodał komentarz. Nie każdy koniec jest porażką. Czasem to po prostu początek bez złudzeń. Podobało mi się to zdanie. Kliknąłem lubię to i zamknąłem laptopa.